Witam bardzo serdecznie, Prawda Futbolu. Taka prawda futbolu ad hoc, ponieważ muszę zrobić live, w którym jakby nakreślę sytuację, która jest bez precedensu, jeśli chodzi o światowy futbol, europejski futbol. Wiecie, żyję pół wieku na tej planecie i patrzę na rozwój piłkarskiego biznesu i zdaję sobie sprawę, że pieniądz, on jest absolutnie jakby kluczowy dla wielu ludzi, dla wielu instytucji, dla wielu działań. Ale w pewnym momencie, słuchajcie, bardzo dziękuję ze Szkocji, widać i słychać, otrzymuję potwierdzenie, bardzo się cieszę. To nie będzie długi live, to będzie live krótki i na temat, w którym pokażę pewne racje, bo muszę powiedzieć, że to, co się stało wczoraj wieczorem, to było szykowane od miesięcy, można powiedzieć nawet pewnie od lat, prawda? Wielkie kluby chcą zarabiać tylko więcej. One nie zważają na interes mniejszych klubów, ba, one często nie zważają na interesy też swoich klubów, które uczestniczą w rozgrywkach krajowych. I to jest absolutnie, absolutnie przerażające, bo to pokazuje absolutny cynizm tego projektu. Ja rozumiem, że te wielkie kluby mają coraz większe koszty. Natomiast nie można myśleć o tym, że futbol jest stworzony tylko dla kilkunastu czy 20, bo te plany zakładają, że to będzie 20 klubów, 15 na stałe i 4 będą dopraszane, czy 5 będzie dopraszanych do tej 20 klubów, które będą uczestniczyć w Superlidze. Natomiast to jest horror, to jest horrendum. Zobaczcie, tu jest dwóch ludzi, którzy jeszcze niedawno występowali razem. Natomiast myślę, że to, co zrobił Agnelli wspólnie z Florentino Perezem wczoraj, spowoduje, że może będą występowali razem, ale też w procedurach sądowych. Nie wiem, czy do tego dojdzie, natomiast tak sobie myślałem, że Perez, o czym mówił Zbigniew Boniek wczoraj w Cafe Futbol, że on ma te plany w teczce, prawda? Ta teczka ma plany, którymi tymi planami on może straszyć UEFA i domagać się jeszcze większych pieniędzy i przywilejów od Europejskiej Unii Piłkarskiej.
Agnelli go niesamowicie wspiera. Nie ma przypadku, że Agnelli rządzi teraz ECA, czyli tym stowarzyszeniem klubów. I muszę wam powiedzieć, że to są goście, którzy myślą swoim interesem, którzy chcieliby jakby abstrahować od sportu, od rozgrywek, które toczą się na co dzień, które dają efekt w postaci awansu do europejskich pucharów. I tak uprzywilejowana pozycja wynika z historii, z tradycji, przez to z jakby rzeszy kibiców, z możliwości finansowych. Te kluby, które dzisiaj występują o utworzenie jakby Superligi, to są kluby, które i tak są potężne w skali świata. Natomiast zapominają, że futbol jest pewnym systemem, pewnym łańcuchem pokarmowym, ale też jest pewną wiarą, że to jest coś wspólnego, prawda? Liga angielska, ona generuje potężne przychody, ona generuje przychody w imię wszystkich klubów, a nie wybranej szóstki. I muszę wam powiedzieć, że głosy, jeśli chodzi o media światowe, one są pełne oburzenia. Ja tak może przejadę te media światowe, bo rzeczywiście Daily Mail pisze, szóstka wielkich klubów angielskich, która zgłasza się, aspiruje do utworzenia Superligi, powoduje wstrząs, który można śmiało nazwać wojną w świecie sportu. Ta decyzja, ona też rozpoławia, rozdziela angielskie kluby, bo zobaczcie, jest 12 klubów, które są w tym projekcie, prawda? I to jest 6 klubów angielskich, bo to jest Manchester City, Manchester United, to jest Chelsea, to jest Arsenal, to jest Liverpool i to jest Tottenham. Natomiast co z pozostałymi klubami? Do tego są 3 kluby hiszpańskie, czyli Real Madryt, Barcelona i Atletico. I do tego są 3 kluby włoskie, czyli Juventus, Milan i Inter. Natomiast te kluby abstrahują od rzeczywistości, w której pandemia jakby niszczy obecne podstawy funkcjonowania finansowego futbolu. Oni nie patrzą, że inni mają tak samo problemy, ci mniejsi w tych trzech ligach. Zobaczcie, mimo wszystko wśród tych klubów, które były zainteresowane pierwotnie powiększeniem możliwości finansowych, był choćby Bayern Monachium z Bundesligi czy Paris Saint-Germain z Ligi Francuskiej. I mimo że No nie posądzam o altruizm działaczy Paris Saint-Germain, to jest klub finansowany przez państwo, przez Katar, to zakładam, że jednak gdzieś oni rozumieją, że nie bardzo mogą występować przeciwko rodzimym ligom, że to kompletnie jakby narusza układ funkcjonowania współczesnego futbolu. To przekonanie, że bazą jest absolutnie futbol klubowy w danej lidze, to się nie może zmienić, naprawdę, przy całym projektach finansowych i projekcjach finansowych. Te oczywiście finanse, które ma w tej teczce, o której mówił prezes Zbigniew Boniek, Florentino Perez, to są projekcje finansowe absolutnie gigantyczne, bo to są projekcje finansowe, które pozwalają na dzień dobry tym klubom, które w tym projekcie by uczestniczyły, zarabiać co najmniej 100 milionów euro za sezon. Słuchajcie, 100 milionów euro to jest dzisiaj premia dla zwycięzcy Champions League. Ona jest niewiele większa, więc a tutaj na dzień dobry miałbyś po prostu przychody absolutnie nieprawdopodobne. Przychody, które powodują, że jakby Perez i Agnelli, zobaczcie, ci dwaj ludzie postanowili szachować UEFA. Oni by chcieli samodzielnie decydować o marketingu i sprzedaży praw do tej Superligi poza strukturami Europejskiej Unii Piłkarskiej. I moim zdaniem UEFA wczoraj, ona nie czekała nawet na dzisiejsze posiedzenie Komitetu Wykonawczego UEFA. Ona po prostu w porozumieniu z trzema federacjami krajowymi, a więc angielską, hiszpańską i włoską, postanowiła zamknąć temat jakby funkcjonowania tego projektu na zewnątrz. Ona mówi stop, podejmie wszelkie kroki, żeby storpedować ten projekt, bo ten projekt zakłada nie tworzenie Superligi po roku 2024. Ono zakłada ten projekt, tworzenie Superligi jak najszybciej. Superliga ma być powołana do życia jak najszybciej. Zobaczcie, oni w ogóle nie zważają na to, że jest jakiś układ, jakiś jakby wspólna sprawa, która pozwala żyć innym, pozwala żyć też tym mniejszym klubom w Europie. Oni patrzą na czubek własnego nosa i możliwości zarobkowe w Superlidze. Oni nie zważają na swoich rywali, ale tak samo partnerów, czy w La Lidze, czy w Serie A. I to jest absolutnie przerażające. Wydaje mi się, że to jest przerażające, to jest coś, co pokazuje, że Czeferin musi powiedzieć, tu jest Alarmstufe Rot by UEFA, czyli tak naprawdę czerwony alarm w UEFA i UEFA musi powiedzieć stanowcze nie. Tak jak idzie na rzecz klubów, reformując Champions League dla czterech najlepszych lig, 4 miejsca gwarantowane w Champions League, prawda? Czeferin na to poszedł kilka lat temu. Tak jak teraz UEFA mówi, dobrze, to zagrajmy Champions League jeszcze 3 lata w tym formacie, ale w następnych latach zagramy Champions League już w formacie tym 36-zespołowym z tymi 10 kolejkami, więc tym modelem szwajcarskim, żeby zwiększyć przychody klubów. Ale ci goście, ci dwaj goście i inni włodarze wielkich klubów, oni się nie zatrzymują. Oni myślą sobie, co nas obchodzi świat futbolu, który nie jest Realem, nie jest Juventusem, nie jest Liverpoolem, nie jest Manchesterem City, nie jest Manchesterem United, nie jest Chelsea, nie jest Barceloną, Realem i Atletico Madryt. Ale zobaczcie, dystansuje się od tego Bayern Monachium. ECA-em przez długie lata zarządzał Karl-Heinz Rummenigge, ale on uznał, że to wyjście z własną inicjatywą, niepatrzenie na rozgrywki krajowe i kwalifikację sportową z rozgrywek krajowych, to jest coś absolutnie niewłaściwego, coś, co nie powinno mieć miejsca. The Guardian, on pisze bardzo wyraźnie, coś takiego, co wymyślili ci możni, ci potężni, to jest coś, co wynika z jakby myślenia ludzi, którzy nienawidzą futbolu, bo ja mam takie wrażenie, że oni kochają swoje pieniądze, swoje projekty, w imię tych pieniędzy są w stanie naruszyć jakby podstawy funkcjonowania futbolu klubowego, wypracowane z namaszczeniem na zasadzie współpracy, prawda, na zasadzie kompromisu. To jest coś nieprawdopodobnego, jak ci ludzie są jakby skierowani w imię własnego interesu. Kiedyś dziennikarze, bo to dziennikarze L'Equipe wymyślili Puchar Europy. To się świetnie jakby przyjęło. Pierwszy sezon był sezon 55-56, 5 pierwszych triumfów Realu, Santiago Bernabeu, drużyny stworzonej przez tego legendarnego prezydenta Realu, w której grał Kopa, Di Stefano, Gento, pozwoliło zbudować mit Pucharu Europy. Ten mit Pucharu Europy i kolejnych rozgrywek klubowych, bo tam był Puchar Miast Targowych, Później był Puchar UEFA, Puchar Zdobywców Pucharów, później były 3 puchary, później UEFA zmieniła to, zlikwidowała Puchar Zdobywców Pucharów. Teraz mamy dwie rozgrywki, Ligę Mistrzów i Ligę Europy, dochodzi Conference League, ale oni w ogóle na to nie patrzą, że jest jakiś układ klubowego futbolu, który wynika z lig krajowych. Oni myślą tak, nas nie interesuje miejsce, które ewentualnie, mimo że oni supermację mają często w tych ligach, no Juventus ma supermację totalną, prawda, ale on nie patrzy na tą supermację, że przegra być może pierwszy tytuł po 9 latach. Oni 9 razy z rzędu wygrali tytuł na krajowym podwórku, ale oni nie patrzą, że i tak mają kwalifikacje. Oni chcą tej kasy z takiego projektu jeszcze więcej i więcej. Słuchajcie, to jest oburzające. To jest coś, czego nie potrafię zrozumieć. La Gazzetta dello Sport pisze, Superliga, w której głównym prowodyrem tego jest boss Juventusu Andrea Agnelli, stara się wykorzystać ten interes w interesie tych klubów, które mają przynależeć do Superligi, a nie w interesie Serie A. Ten projekt ma napełnić jakby kieszenie tych klubów uczestniczących w tym projekcie. To jest jakby krok, który ma zdeprecjonować walkę o mistrzostwo Włoch. No to jest coś niesamowitego. Marca pisze też, wystąpienie z taką superligą w czasie, gdy pandemia zdestabilizowała ekonomicznie model europejskiego futbolu, to jest coś absolutnie niespotykanego. Zobaczcie, L'Equipe, Paris Saint-Germain, który uczestniczył w tym projekcie, w tych pilotażowych dyskusjach, on jednak wstrzymał się z uczestnictwem już na starcie w tym projekcie. Amerykański dziennik New York Times napisał, to nie jest niespodzianka, że oni poszli aż tak daleko i publicznie wystąpili z tymi planami powołania jak najszybciej Superligi. To nie jest nic dziwnego, bo wcześniej, pisze New York Times, nikt ich skutecznie nie powstrzymywał, nie mówił, gdzie należy, w którym momencie powiedzieć stop w imię wspólnego interesu. Ja dziś mówię stop. Wiem, że jestem dziennikarzem, który nie ma wpływu na rzeczywistość, ale wiecie co? Myślę, że kibice na całym świecie, też kibice tych 12 klubów, które myślą o powołaniu Superligi, będą mówili stop, będą protestowali przeciwko degradacji, pomijaniu rozgrywek krajowych jako tej pierwotnej bazie do kwalifikowania się do europejskiej rywalizacji. I też trzeba powiedzieć, musi być jakaś solidarność w tych rozgrywkach krajowych i w całym projekcie Europejskiej Unii Piłkarskiej. To jest moja prawda na dzisiaj, jeśli chodzi o chęć powołania Superligi i to stanowcze, to mi się podoba, stanowcze stop UEFA. Jeśli się zgadzacie z moją tezą, zalajkujcie, subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczki, będziecie na bieżąco z live'ami. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.